Ten symbol oznacza zbiór liczb, liczb całkowitych. I w zbiorze liczb całkowitych możemy wyróżnić zbiór liczb całkowitych ujemnych, całkowitych dodatnich oraz zero. Czyli są to takie liczby jak, mm, zacznijmy gdzieś w minus nieskończoności, mamy dalej minus trzy, minus dwa, minus jeden, zero, jeden, dwa i tak dalej w nieskończoność. To jest zbiór liczb całkowitych. Tą literką oznaczamy zbiór liczb naturalnych. Zbiór liczb naturalnych. W zbiorze liczb naturalnych możemy wyróżnić takie liczby jak zero, jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej. Zauważcie, że w zbiorze liczb naturalnych możemy znaleźć zero, tak jak w zbiorze liczb całkowitych, oraz zbiór liczb całkowitych dodatnich. Jest tylko jeden, jedna część zbioru liczb całkowitych, która nie należy do zbioru liczb naturalnych. Więc możemy zapisać pod spodem, że zbiór liczb całkowitych ujemnych nie należy, nie należy do zbioru liczb naturalnych. A to będzie oznaczało, że zbiór liczb całkowitych nie jest podzbiorem zbioru liczb naturalnych. Ten symbol, który zakreśliłem na zielono, oznacza nie jest podzbiorem. Nie jest podzbiorem, ponieważ nie każdy element należący do zbioru liczb całkowitych jest elementem zbioru liczb naturalnych. To tak, wróćmy tutaj do tego komentarza. Zbiór liczb całkowitych nie należy do zbioru liczb naturalnych, więc zachodzi coś takiego, że zbiór liczb całkowitych nie jest podzbiorem zbioru liczb naturalnych, co kończy dowód C K D. To jest taki skrót.